W tym odcinku przekażę kilka informacji dotyczących sprzętu audio do prowadzenia e lekcji. Sprawdzi się on dobrze zarówno dla nauczycieli, jak i uczniów. Sprzęt ten posiadam już jakiś czas, więc mogę coś powiedzieć o jego działaniu. Wiele osób prowadząc e-lekcje korzysta z laptopa. Ma on wbudowany fabrycznie mikrofon oraz mały głośnik. Niestety ich jakość często jest poniżej oczekiwań, jeśli chodzi o prowadzenie e lekcji. W tym odcinku proponuję zakup zewnętrznego głośnika oraz mikrofonu. Zaczniemy od omówienia głośnika. Jego model wyświetla się teraz na ekranie. Został zakupiony w sklepie Media Expert za kwotę około stu złotych. Jest on solidny, posiada hermetyczną obudowę z przełącznikami, ma wbudowaną baterię do wielokrotnego ładowania, którą możemy naładować za pomocą standardowej ładowarki do telefonu. Jego dodatkową zaletą jest automatyczne wyłączenie, gdy jest nieużywany przez dłuższy czas, oraz zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem wewnętrznej baterii. W przypadku chęci podłączenia tego głośnika do komputera musimy posiadać przewód audio zakończony z obu stron wtykiem trzy i pół milimetra. Przechodzimy teraz do mikrofonu. Mikrofonem, który polecam, jest Saramonic LavMic. Tutaj widzicie go w zestawie z przedwzmacniaczem. Koszt zakupu takiego zestawu to niecałe pięćset złotych. Na pocieszenie powiem, że można kupić sam mikrofon, aby używać go w połączeniu z laptopem. Cena samego mikrofonu bez przedwzmacniacza to poniżej dwustu złotych, razem z wysyłką. Cały ten odcinek został nagrany omawianym mikrofonem. Linki do sklepów, gdzie zostały zakupione omawiane sprzęty, będą podane w opisie filmu. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli odcinek się podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Trzymajcie się. Cześć!